Trzy wnioski po szalonym meczu Barcelony z Atletico. Jaką nową barierę przebił Robert Lewandowski, jak zagrał Szczęsny i na czym polega fenomen Atletico, które w tym sezonie już trzynaście goli strzeliło po dziewięćdziesiątej minucie meczu. Po pierwsze to było tornado Atletico od pierwszych minut, bo piłkarze Simeone prowadzili po sześciu minutach już dwa do zera. Ale trzeba chwalić Barcelonę, że gdy wreszcie odpaliła fajerwerki, to zrobiła to na grubo. Rafinha zanotował dwie asysty i wykreował cztery sytuacje. Bawił się Yamal, cała drużyna grała na potężnej intensywności, a Lewandowski strzelił trzydziestego trzeciego gola w sezonie, czyli wyrównał swój najlepszy dorobek w Hiszpanii jeszcze z czasów pierwszego sezonu. Po drugie, Barcelona od dziesiątej minuty nadawała ton wydarzeniom, ale w końcówce wyszła nieustępliwość Atletico i dobre zmiany Simeone. Wprowadzony Correa dał asystę przy trzecim golu, a Sorloth wbił czwartego. Zrobił to w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie. To jest niepojęte, bo przecież ten sam człowiek dobił Barcelonę w grudniu, też w Katalonii i też wtedy wchodził z ławki. Simeone mówił, że to była karuzela, to był fantastyczny mecz, gdzie obie drużyny pokazały swoje atuty i z ochotą poszły na wymianę ciosów. Po trzecie swojego pierwszego gola w Barcelonie strzelił Pau Cubarsí. Barca aż dwa razy trafiała ze stałych fragmentów. Dyrygentem orkiestry był oczywiście Pedri, a Szczęsny miał trzy interwencje, w tym jedną kluczową, więc w sumie zagrał solidnie. Co ważne, dalej nie przegrał meczu w Barcelonie. Rewanż półfinału Copa del Rey dopiero drugiego kwietnia.